Szczęść Boże, witam Was serdecznie. Komentarz do Ewangelii z Niedzieli Palmowej w roku C, a więc mamy opis męki Chrystusa według świętego Łukasza. Jest to bardzo długi opis oczywiście, ja wybiorę fragmencik, tak dzisiaj rozeznałem, że spróbuję skomentować ten fragment, kiedy Jezus już jest przybity do krzyża i aż po jego śmierci, i to, co działo się zaraz po jego śmierci. To będzie Łukasz dwadzieścia trzy, od trzydziestu trzech do czterdziestu dziewięciu. Posłuchajmy tego fragmentu. Gdy przyszli na miejsce zwane czaszką, krzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Jezus zaś mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. A oni rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając losy. Lud stał y, i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeżeli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeżeli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Było już około godziny szóstej, mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha. Na widok tego, co się zdziało, setnik oddał chwałę Bogu, mówiąc: istotnie człowiek ten był sprawiedliwy. Wszystkie też tłumy, które zbiegły się na to widowisko, gdy zobaczyły, co się stało, powracały, bijąc się w pierś. Wszyscy jego znajomi stali z daleka, a również niewiasty, które mu towarzyszyły od Galilei, przypatrywały się temu. Moi drodzy, mamy najpierw opis, ym, fakt ukrzyżowania. Tutaj Łukasz się nie rozpisuje dokładnie, na czym to polegało, ponieważ jego słuchacze w tamtej kulturze wiedzieli, na czym polega krzyżowanie, więc jakby na tych te- technicznych sprawach się nie skupia, raczej skupia się na Jezusie, na jego postawie, na tym, co on mówi, co się dzieje wokół samego Jezusa. <clears throat> Mamy tylko krótką informację, że z obydwu jego stron byli ci złoczyńcy powieszeni. I słowa Jezusa, który modli się do Ojca, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Piękna modlitwa Jezusa za ludzi. Po pierwsze, chce, by przebaczył swoim Ojciec nieprzyjaciołom. Jest to możliwe dzięki, ciekawe, tej męce Chrystusa właśnie. Jezus na krzyżu wyprosi nam przebaczenie, miłosierdzie, odpuszczenie grzechów. I mamy też także, zobaczcie, takie usprawiedliwienie tych, tych, tych wrogów Jezusa, tak? Też piękny gest. No, nie, że nie wiedzą, co czynią, nie rozumieją, nie są świadomi. Jezus w jakiś sposób troszczy się już o duszę tych ludzi. Dalej mamy lud, który stoi, patrzy. To jest takie patrzenie z refleksją, które wiemy na końcu doprowadzi do też do bicia się w piersi. A więc to jest taka rozważanie, co to się dzieje, co oni widzą. I mamy jakby trzy kuszenia. Kiedyś o tym wspominałem przy kuszeniu Jezusa na pustyni, tu również. Członkowie Sanhedrynu, tak, jakby, nie wiem, wchodzą na ambicje Jezusowi, tak, mówią, no właśnie, niechże teraz siebie wybawi, innych wybawiał, tak, jeżeli jest tym Mesjaszem, wybrańcem Bożym. Również szydzą z niego żołnierze, to dawanie tego octu też jest elementem szyderstwa jakiegoś, być może chcą jakby orzeźwić Jezusa tym octem, to była taka mieszanka, taka kwaskowatego napoju, który właśnie mógł jakby orzeźwić Chrystusa i skłonić go do dialogu, być może oni też kpią tutaj z Jezusa. Jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Za chwileczkę pojawi się właśnie wzmianka o tym napisie i ona właśnie jest w tym kontekście, jest to jakby kolejny rodzaj wydrwienia Chrystusa, tak? I też niezrozumienia go, on jest królem w zupełnie inny sposób. I mamy dalej tego złoczyńcę, który poniekąd po raz trzeci w jakiś sposób Jezusa namawia do tego, aby on tutaj zszedł z krzyża, tak? Chce, żeby go teraz zadziałał na jego żądanie, wybawił, dał im tutaj szansę na dalsze życie ziemskie. A pojawia się ten tutaj, czy jest, w sumie nie musi pojawiać, ten drugi, który broni Jezusa, jakby w jakiś sposób taki bardzo też jakby dojrzały, widać, że jest odpowiedzialny, skruszony, powiedzielibyśmy taki skruszony łotr, który, który wie, że oni sprawiedliwie ponoszą karę. Tak, tak powinno być, tak? A Jezusa prosi o to, by on go wspomniał o nim po tamtej stronie. Wie, że już umrze, ale zależy mu na tym, żeby być jakby, no, usprawiedliwionym, szuka wsparcia przed obliczem Boga. I w tym Jezusie zmaltretowanym widzi Syna Bożego, widzi kogoś, kto ma moc wstawić się skutecznie przed Bogiem za nim. Tutaj widzimy jakąś wiarę w Chrystusa u tego człowieka.
I, i pokorną prośbę o to, co najistotniejsze, o, o to, by mógł w jakiś sposób otrzymać życie wieczne przez wstawiennictwo Chrystusa. I to dostaje, i to od razu. Trochę zaskakujące jest to, tak, jakby, jakby taka hojność Jezusa. On tutaj mówi tylko wspomnij na mnie, tak? Tam westchnij słowo, tak? Rzeknij słowo, tak? Bez jakiegoś oczekiwania być może skutku pozytywnego nawet. Jest jakby szansa, którą wykorzystuje, prosząc tego człowieka. Yy, yy, czy ten człowiek Jezusa. A tutaj Jezus mu już obiecuje, tak, będziesz ze mną w raju. Piękna, piękny moment, mówiąc też o hojności, miłosierdziu Boga, kiedy człowiek ma odpowiednią dyspozycję. I mamy tu koło godziny szóstej i mrok ogarnia całą ziemię aż do dziewiątej, czy od naszego czasu od dwunastej do piętnastej godziny mrok. Mrok jest symbolem zła, a więc jakby cała natura jest w żałobie, przeżywa jakby smutek wskutek tego zła, jakim jest zabicie Syna Bożego. Tak, tak moglibyśmy to w skrócie określić. I mamy jeszcze o tym, że zasłona przybytku rozdarła się przez środek, tak? Rzeczywiście w przybytku, w świątyni, w tym naj, najbardziej jakby wewnętrznym miejscu, Najświętym Świętych, była zasłona, która oddzielała to miejsce od pozostałych miejsc w świątyni. Miała chronić przede wszystkim dawniej przed niewolą babilońską Arkę Przymierza, przed jakimiś niepowołanymi oczami, tak, to było szczególne miejsce, żeby tam nie wchodził, nie zaglądał, przeciekawskimi jakimiś, chociaż i tak tam wchodził tylko kapłan raz w roku bodajże na święto Przebłagania. I ona się rozdziela, dokładnie właśnie została jakby rozdarta, tak? Tam scena bierna, jakby sam Bóg jakby rozdziela tą zasłonę. Dlaczego? Bo tam było miejsce jakby świętość Boga, przebywanie Boga. Tam była obecność Bożo, Boża i ten moment oznacza, że śmierć Chrystusa jakby otwarła nam drogę do Boga, tak? Otwarte jest wejście, przejście do Boga. Teraz już nie ma zasłony. Teraz Bóg jest dostępny dla ludzi. Możemy tam i do Niego pójść dzięki Chrystusowi, Jego męce. Tak? I na końcu mamy Jezusa konanie, w zasadzie już koniec życia, kiedy On donośnym głosem woła: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Jest to fragment psalmu bodajże trzydziestego pierwszego, który jakby jest takim, ten zwrot oznacza wielkie zawierzenie, powierzenie siebie, całego swojego życia dotychczasowego yy, i tego momentu śmierci Bogu, jakby oddanie się Bogu, jakby Jezus potwierdza to, co robił całe życie. Nie? On miał być tym, co należy, co, co należy do mego Ojca, jako dwunastoletni w świątyni to powie. I, i on taki był, był całe życie, był konsekwentny, wierny Ojcu, przeżywa wszystko z Bogiem i tutaj jakby powierza też siebie, swoją misję, jakby Ojcu poniekąd jakby potwierdza to, że wypełnił zadanie, które otrzymał, tak? Chce wrócić do Ojca.
Tu też widzimy tą więź z Ojcem bardzo silną. I po tych słowach wyzionął ducha i pojawiają się takie trzy pozytywne reakcje. Mam tego setnika, czyli rzymskiego żołnierza, który był ponad tymi pozostałymi bodajże czterema prawdopodobnie żołnierzami, którzy pomagali w tym procesie uśmiercania tych ludzi, którzy byli na krzyżach. I on, obserwując Jezusa i jego postawy od początku, być może wcześniej, gdzieś tam jeszcze przy, przy Piłacie i teraz przez całą drogę krzyżową, tą rozmowę, to, to co Jezus mówił do ludzi. Wcześniej mamy jeszcze córki jerozolimskie, teraz jak przebacza, jak jakby okazuje miłosierdzie temu skruszonemu złoczyńcy. On widzi jakiegoś niezwykłego człowieka, sprawiedliwego, który tak cudownie przeżywa śmierć i ostatnie swoje chwile, że aż uwielbia Boga, wychwala Boga. Tak, bardzo ciekawe zjawisko tutaj, poganin, który wychwala Boga. Jest to też ważne dla Łukaszowej Ewangelii, w której rzeczywiście no, skierowana jest do pogan i to był taki bardzo ładny przykład dla tych pogan, którzy wierzyli w Chrystusa. Mamy też ludzi, wcześniej oni obserwowali, co się dzieje, teraz jakby wracają skruszeni. Gest bicia się w piersi oznacza początek nawrócenia. To, co zobaczyli, co się wydarzyło, skłania ich do nawrócenia. I ostatni to są te znajomi, wydaje się, że jacyś tam uczniowie, dalsi, może nie apostołowie i kobiety, uczennice, którzy obserwują, będą kiedyś świadkami Jezusa. Moi drodzy, takie trzy wątki praktyczne dla nas z tej Ewangelii. Pierwsze to jest miłość Chrystusa pomimo cierpienia. To jest coś niezwykłego. Chrystus tak wspaniale kocha ludzi, nie myśli tylko o sobie. Tutaj mamy wyraźny moment, kiedy prosi o przebaczenie dla ludzi, usprawiedliwia ich z tym dobrym łotrem czy skruszonym łotrem, złoczyńcą. Wspaniale okazuje mu miłosierdzie. Wcześniej byśmy poczytali, pewnie usłyszeliście w liturgii, jak te córki jerozolimskie poucza, jest cały czas skoncentrowany na innych. Nigdy Jezus nic dla siebie nie zrobił. Tutaj też go kuszą, nie? Wybaw sam siebie, nie? Jezus nigdy nie robił nic dla siebie w ciągu swojego życia, tylko dla innych. I tu jest konsekwentny. Piękna postawa, która też nam jakoś nas też potraf- może zainspirować. Kochać mimo cierpienia, dawać dobro, mimo tego, że nam jest źle. Nie, nie pozwolić, by się, byśmy się na tym skoncentrowali. Na sobie, naszym cierpieniu. Drugi wątek to jest wierność Ojcu. Nie schodzi z krzyża. Jest tak do końca wierny Ojcu. Widać, że przeżywa wszystko z Ojcem. Jest wierny misji, którą otrzymał od Ojca. To też dla nas jakieś światło. Być wierny misji, którą nam, nam dał Bóg. Nie zejść z krzyża. Mamy zmieniać to, co możemy zmienić w życiu, ulepszać, leczyć się na przykład, coś, coś usprawniać, ale czasami po prostu trzeba wytrwać, prosić Ojca o wytrwałość i w, w dobru jakimś, jakiejś misji, którą On nam zlecił, to odczytujemy jako to, że mamy trwać tak jak On do końca, aż powierza siebie do Ojca, Ojcu swego ducha, siebie ostatecznie jakby oddaje Ojcu. I, i trzeci wątek to jest przypatrywanie się Chrystusowej męce. To, to, to ostatnia grupa tych bohaterów pod krzyżem, to jest ten setnik, ludzie, uczniowie.
znajomi. Jak wydaje się, że to wpatrywanie się w mękę Chrystusa przynosi dobre owoce. Uwielbienie Boga, nawrócenie, skruchę, jakieś, jakąś refleksyjność, skłania do potem dawania świadectwa, oddziałuje nas pozytywnie. Nie tylko drogę krzyżową mamy przeżywać Wielki Pość, ale także ją się przeżywa w innych czasach. Jest taka, jest taka duchowość, taka kultura, że na przykład w zakonach często w piątki całego roku od, właśnie odprawia się drogę krzyżową. Może warto też o tym pomyśleć, ale też szczególnie w tym czasie, kiedy mamy Wielki Tydzień i mamy Wielki Piątek, ta kontemplacja szczególna krzyża może przynieść owoce, czego Wam życzę, na co Was błogosławię. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen.